Siemano, to oczywiście Jacob, a w dzisiejszym odcinku polecimy sobie z Jacob Mówi z pro playerami. Z takimi serio pro playerami. Niektórzy z nich zarobili ponad 500 000 złotych, grając w Fortnite. A jeżeli dzisiaj uda mi się wygrać gierkę w Jacob Mówi, to zgarnę dodatkowe 500 złotych na swoje konto. I dodatkowo chciałbym się z wami umówić, że 40 tysięcy polubień pod tym odcinkiem równa się kolejny custom z prosami. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku, zasubujcie kanał z dzwoneczkiem, wpisujcie kodzik Jacop w sklepie Fortnite oraz zapraszam was do mojego sklepu Jak Jacop, ponieważ właśnie trwa promocja, wyprzedaż zwał jak chciał, a ja już was zapraszam do miłego oglądania. Piona!
Ja pierdzielę, Jacob mówi 100% lobby.
A jakiegoś skina muszę ubrać?
Jacob mówił, bierzcie wszyscy default skiny.
Gramy, gramy!
Jacob mówi, lecimy wszyscy na przyjemny park, na doga i na cegłę.
Proszę powtórzyć komendę.
I Jacob mówi, rozwalacie tylko i wyłącznie te dwa budynki, jeżeli ktoś wląduje gdziekolwiek indziej, to od razu go zabijam.
Kto jest Dodge Gang, to idzie na prawo. Dodge, Dodge Gang na prawo.
Wszyscy na Brico.
<laughs> Na plus dwa.
Mam your Kubiks. Kubiks leci Dodge. Dobra, pierdzielcie się.
<laughs> Nikt nie leci na Dodge'a.
Ty, ale nie bijcie kiofami się tutaj, pamiętajcie.
Pomocy!
Jonesy nas.
Aha, Bonzi, no to zabijcie Jonesiego. Jacob mówi, zabijcie Jonesiego.
Czym?
Nie no, Jonesy zabija Gerasa.
Raz już
Dobra, Jonesy zabity, Jonesy zabity, dobra. Jacob mówi, ustawiamy się wzdłuż tej drewnianej ściany.
Większych lagów nigdy nie widziałem.
2 seconds later.
Jacob mówi, miał być default skiny, żegnamy się. A myślałem, że to Kubiks. Panie dziadku, Jacob mówi, stój.
Teku, teku.
Giniemy teku. Nie, to Malina. Malina nie żyje, dobra. Jacob mówi, kucnij. O kurde. Simon mówi, wstań. Jest, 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 jest. Mam gościa. To był on. Na 99%. Kanox, dobra.
Ale się trzęsę, jak się trzęsę.
<clears throat> Dobra, wstańcie. Kolejny wstał. <laughs> Nie, no nie mam pytań. Jacob mówi, spójrzcie się w ścianę. O, ten wstał. Nie było komendy na wstanie. Jojo, żegnamy się. Jacob mówi, zróbcie obrót 360 stopni przez prawe ramię. No to jest skin w ogóle, co to ma być? <laughs> Hehe, no
Podkładka mi nie starczy prawie, Jacob. Nie rób takich.
Tu jakiś kolega zrobił o 180 stopni. Jacob mówi, spójrzcie się na zachód. 3, 2, 1.
Gdzie jest zachód?
<laughs> Ten wstał w ogóle, nie wiem, gdzie się patrzy. Ten na północ patrzy, ten na wschód, ten na północ. Nie, nie mam pytań, no.
Pierdziel się. Zachody jakieś, nie zachody.
Kubiks! <laughs> Ale że Kubiks na tym odpada.
Na geografii nie uważam.
Dobra, ci leżą. Ładnie ci, Kubuś, poszło. Mówiłeś, że wygrywasz, tak?
No bo jakieś kierunki robisz, to wiesz na kogo to.
Okej. Jacob mówi, w tym momencie spójrzcie się jeszcze na West.
Ciekawe.
Ciekawe. Tu jeden kolega widzę, że zmienił swoją decyzję. Bikes. Nie mam pytań. Jack mówi, podejdźcie do mnie. Jacob mówi, kompletny bezruch. Po pierwsze, kolego, nie wstajemy. Po drugie, było Jack mówi, a nie Jacob mówi, więc zabijam trzy losowe osoby z tych, które do mnie zaczęły iść. Hames. Mojito. Jeszcze ty.
Czyli Murlok, dobra. Trzy osoby zginęły. Jacob mówi, te osoby, które się ruszyły, chodźcie tutaj. I Jacob mówi, walczcie na kilofy. A że Paco zginął.
Unlucky.
Jacob mówi, patrzcie się na wschód. <laughs> Niezły wschód masz tam, Patryk. O, tu kolega kolejny był, Pixel. <laughs> Dobra. Jacob mówi, te osoby, które nie są przy ścianie, walka na kilofy. Jacob mówi, kompletny bezruch. Nie było możliwości wstawania niestety. Matix żegnamy, tego też żegnamy. Ktoś jeszcze wstał? Chyba nie. Jacob mówi, idziemy na kościane krańce wszyscy. Jacob mówi, możecie wstać.
A co, idziemy?
Na to słone po prostu.
O, osiany krańce.
Zła. <laughs> Tak jest po polsku.
Już się wybiera.
<laughs>
Stop! O, to Gucio. Jacob mówi kompletny bezruch.
Ała! Autem mnie hitnął.
Nie skaczemy friki tutaj po czasie. Jacob mówi kompletny bezruch, ty. No kto to jest?
Tomasz Hajto, Tomasz Hajto, Tomasz Hajto.
Jacob mówi, ty w samochodzie stój. Chodź do mnie. Nie, bo Jacob mówi, a Rumba, co ty <laughs> robisz? <clears throat> Jacob mówi, schowajcie się na kościanych krańcach, gdziekolwiek w obrębie miejscówki. Co się dzieje, Raxos? Z czym problemy?
Nawet nie komentuję.
Ja bym dogrywkę zrobił, nie?
Kubuś, odpadasz w top 80 i coś jeszcze gadasz. No to przykre jest, no.
A few moments later.
Macie jeszcze 15 sekund.
Dopiero dobiegłem.
<laughs> No, niestety, niestety. 3, 2, 1, idę. Gdzie wy się schowaliście? A to jest ziomek. What the fuck?
Wypadł stąd, moje.
To w norek, dobra. Nie wiem, w krzaku. A tort, o nie!
No nie! No to nie fair, bo ja miałem 10 sekund.
<laughs> I wybrałeś krzak?
A.
Tu jest kolejny krzak, a teraz nie ma nikogo. Kami! A to Craze. Wybacz, Crazyk. Tutaj kolejny Teku! Nie no, wszyscy goście giną.
Nie no.
Ziemniakator. To żegnamy Boruka. O Jezu, kochany, ile osób w krzaku. Kicuś. Nex.
Jak mnie znajdziesz, to robię pikoła.
I Askar. Może ktoś w krzaku się schował? No oczywiście, że tak. Pandim. Mam cię. Słyszałem. Krok. Nie. Gdzie to było? Na dachu! Stój! Dobra, fish. <laughs> Upadek rybny, żegnamy. Ostatnia osoba. Ty no, gdzie wy jesteście? Dobra, mam ostatnią osobę i to w ogóle ze skinem. Nie wiem, kto to jest. Sherry. Gamma, Kami, Moczy, Beznikos. Beznik, gdzie jesteście? Gdzie byliście?
No, nie zdradza się tajnych miejscówek.
Dobrze, dobrze.
Nie, w krzaku akurat jednego nie sprawdziłeś.
MCK, ty żyjesz?
Ja jestem chyba najlepszy stąd, więc żyję.
I najskromniejszy.
No to przy okazji.
<laughs>
2 seconds later.
Co, Baba Jaga patrzy?
No, teraz gramy w raz, dwa, trzy, Jacob patrzy. Zasady są bardzo proste. Jak mówię raz, dwa, trzy, to możecie się ruszać. Jak mówię Jacob patrzy, niezależnie od tego, co moja postać robi, to macie kompletny bezruch. Wszyscy rozumieją? Okej, okay, że tak.
Tak.
Dobra, okej. To lecimy. Raz, dwa, trzy. Jacob patrzy. O, a że dwóch delikwentów się rusza po czasie. Bardzo fajnie, żegnamy. To nikogo nie zabijam. Seti!
Ale oszust.
Ładnie, Seti. 2, 3, 4. Jacob patrzy.
A że wszyscy na 2, 3, 4. Tego delikwenta zabijemy jako jednego. Arien. Raz, dwa, trzy. Jacob patrzy. Cała trójeczka ginie. Ten ginie. Co wy... Nie było raz, dwa, trzy. Już. Jeden z drugim i z trzecim. Giniemy. Bez nich? Let's go. Dobra. Raz, dwa, trzy. Jacob patrzy. Dobra, ta pani. Jacob mówi, podnieś sobie broń. Jacob mówi, zostaw tylko tą babeczkę, która stoi przy nas i zabij tak oprócz niej 5 osób. Synx zawija Marina.
Ale RNG.
Synx zawija Paxiena. Boja.
Cisek.
Ciska, Yahoo Dead i kolega.
No, było 5.
Okej, oddaj mi skara, oddaj mi skara.
Uf.
Nie było Jacob mówi. Pozdro. Żegnamy się, Synx.
Nie.
Jacob mówi podnieś fioletowego spaza. Jacob mówi zabij dwie osoby. Śledziu i Jux. Oddaj spaza. Jacob mówi oddaj spaza. Dobra. Jacob mówi teraz gramy w dropera. Zasady są bardzo proste. Wy po prostu macie uciekać przed zrzucaniem. Ja otwieram wam po kolei podłogi na dole. No muszę zabić Kamiego, muszę. Dobra, kolejne dwie osoby dead. Relvi spada.
Może wystarczy?
Azek, Pawcio, nie, jeszcze dwie osoby muszę zabić. Dobra, mam dwie osoby. Koniec.
Kami gra Mintiaxem jak
Jacob mówi kompletny bezruch. Ty, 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 ty. Co tu się dzieje? Jacob się pyta, kim jesteś. Jacob się pyta, czy jesteś Kami?
Uciekaj.
Jacob mówi, niech jedna osoba z góry do mnie zejdzie.
Co mam zdecydować o jego losie?
Jacob się pyta, zabijamy czy nie?
Nie,
Przetrwa upadek, ale decyduj. Jacob mówi, ty decydujesz. Mnie nie możesz.
Go. Nie mnie, nie mnie.
Raxo, podejmuj decyzję. Jacob mówi...
5 zł PayPalem ci wyślę.
Dobra. Tyren, dead. Okej, oddaj pompę.
Unlucky.
Sorry, Tyren.
A few moments later.
Jacob mówi, idziemy za mną do strefy.
No zepchał mnie ktoś, czekaj.
<laughs> Spoko. I Jacob mówi, możecie iść tylko i wyłącznie po metalu do zona. O! Okej. Pan kolega widzę, że sobie wszedł, Giziu, dobra. Jacob mówi, możecie przejść przez tą trawę. Idziemy dalej, idziemy dalej po metalu cały czas. Jacob mówi, idziemy cały czas po metalu. Stop! Okej, ty się zatrzymałeś. I ta blondyna, ta blondyna, ta blondyna z baseballem. Stop, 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 ty no. Giniesz, giniesz, giniesz. Dobra, to jest czajnik. Jacob mówi, kucnij, wstańcie. Aż naprawdę, teraz ktoś jeszcze się na to nabiera. Okej. Nie, no nie może Kami albo Raxo wygrać. Jack mówi podskocz. To była ona, nie? Jacob mówi podejdź do mnie.
Tak.
Zawijamy. Krusty, o nie. Jacob mówi patrzymy się na południowy wschód. O! Ta pani jako ostatnia. Raxo! <laughs> A, ty jesteś takim tuchedem. Dobra. Jacob mówi zeskoczcie na dół. Ten gościu był ostatni. Handy, okej.
Kami ma Mintiaxa, Jacob.
Jacob mówi te dwie osoby, które kucają do mnie. A, cztery osoby, które kucają do mnie, dobra. Okej. Jacob mówi, kto pierwszy zaraz podniesie skara, będzie mógł go użyć. Jacob mówi zabij trzy osoby oprócz tych, które kucały. No to teraz Kamiego zabijcie. Kami ma Mintiaxa, Kami ma Mintiaxa.
Kami ma skara, Kami ma skara.
Co?
Dobra, Jacob mówi zabij trzy osoby. Ginie Raxi, ginie Duszek i ostatnia osoba, która ginie, to Tuna. Okej. Oddaj Skara. Jacob mówi oddaj Skara. Jacob mówi, jesteście podzieleni na dwie drużyny. Wasza czwórka i wasza czwórka. Jacob mówi, wszyscy możecie wstać. Jacob mówi, wy wybieracie kapitana, który walczy na kilofy i wy też wybieracie kapitana, który będzie walczył na kilofy. Okej, ty, dobra. Jacob mówi, ty idziesz tutaj i Jacob mówi, Kami idziesz tutaj. Ile to Kami? Ciekawe, czy w dwójkę mają po 200. Nie, dobra, Kami ma więcej, to już jest koniec. Jacob mówi, nie wolno aż tak uciekać. I Jacob mówi, nie wolno budować. Nie no, z prosami jest ciężko.
Nie, no to jest oszukiwanie.
Jacob mówi, kompletny bezruch. Kolego, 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 kolego. Dobra, Jacob mówi, kontynuujecie walkę na kilofy. Okej, to już był koniec. <clears throat> W takim razie Jacob mówi, Kami wróć do swojego szeregu i Jacob mówi, ta trójka walczy na kilofy między sobą. Jako drużyna przegrana. Wszyscy naraz. Jacob mówi, ty blondyna walcz, co ty robisz? Nie no, zabiję cię blondyna, że nie będziesz walczył. Okej, dobra. Kajzus zabija Dandira i zabija Kajzus jeszcze E1 kogoś, nie wiem kto to jest. Jacob się pyta, w którym sezonie zostały dodane samoloty do gry? W piątym, szóstym czy siódmym? Jacob mówi, decydujcie. Ja pierdzielę, z nimi nie będzie zabawy, oni wszystko wiedzą. Jaki jest aktualnie max damage z pompy? 203, 200, 205. Dobra, Jacob mówi do mnie. Wszyscy. Stop! Nie, Jacob mówi kompletny bezruch. Wszyscy się zatrzymali chyba. Znaczy dobra, na pewno ty się zatrzymałeś, to zabiję jednego, który wiem, że się zatrzymał. Jamik, dobra, Jacob mówi, idziemy dalej do strefy. Jacob mówi, dropujemy sobie w dół. Jacob mówi, kompletny bezruch. Jacob mówi, kucnij. Jacob mówi, idziemy do strefy. Dobra, jeden wstał, let's go. Mamy Kajzusa. Jacob mówi, idziemy dalej do strefy. Dobra. Jacob mówi, spójrzcie się na północny wschód. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jacob mówi, pani i ten gościu z Mintiaxem będziecie walczyli, kto pierwszy sobie podniesie broń, ten walczy tą bronią. I teraz walka start! Kompletny bezruch, kompletny bezruch, stop! Wy w dwójkę nie możecie walczyć, bo Jacob mówi. Czyli ty giniesz, Kafek, i ty giniesz, Kami. W top 2. Jacob mówi, mamy zwycięzcę. Zapraszam serdecznie. Podnieś spaza. Nie było Jacob mówi. Dobra, Jacob mówi, podnieś spaza, niech będzie. Jacob mówi, zabij mnie.
No i powtórka.
<laughs> Powtórka. Jacob mówi, zabij mnie. Daniel Sad, gratuluję, gratuluję. Kami, co się stało, że top 2?
No, zapomniałem, że muszę zagrać swoje powiesz ostatnim razem.
<laughs>